Welcome to Chapter by Chapter. It's a 4-year journey through the greatest book given to the human race, the Word of God, the Bible. And we get to go through it chapter by chapter. 7 minutes a day and 7 days a week.
7 minut dziennie i 7 dni w tygodniu.
Join us each day and share it with others so they can join this journey that will be life-changing.
Dołączaj do nas każdego dnia i dziel się tym z innymi, aby oni też wyruszyli w tę podróż, która zmieni ich życie.
We'll stop at unexpected places on the journey and be challenged.
Zatrzymamy się w nieoczekiwanych miejscach i stawimy czoła wyzwaniom.
Some verses will create awe and wonder, and we'll even have chapters that will be instructive, and in others we're going to find joy and comfort.
Niektóre wersety wzbudzą zachwyt i podziw, inne rozdziały będą pouczające, a w jeszcze innych odnajdziemy radość i pocieszenie.
We will occasionally be convicted and want to change, but all in all, the journey will be worth it.
Czasem poczujemy skruchę i chęć zmiany, ale ostatecznie ta podróż będzie tego warta.
Once in a while, we may take a detour on the journey and hear from some of God's servants of their favorite passages from a chapter of Scripture and let them give you their insight.
Od czasu do czasu możemy zboczyć z drogi, by posłuchać sług Bożych opowiadających o ich ulubionych fragmentach Pisma i poznać ich spostrzeżenia.
Every journey needs a small detour occasionally.
Każda podróż wymaga czasem małego objazdu.
The best way to get the most from this podcast is read the chapter we're discussing before or after.
Najlepiej wyciągniesz z tego podcastu, czytając omawiany rozdział przed lub po słuchaniu.
It's His word that transforms.
To Jego słowo przemienia.
You will find more and see more than I can ever articulate.
Znajdziesz i zobaczysz więcej, niż jestem w stanie wyrazić.
Welcome to Chapter by Chapter, and today's chapter is Genesis 19.
Witajcie w Chapter by Chapter, a dzisiejszy rozdział to Księga Rodzaju 19.
The Reverend John G.
Wielebny John G.
Paton was a pioneer missionary in the New Hebrides Islands.
Paton był pionierem misyjnym na Nowych Hebrydach.
He told a thrilling story involving the protective care of angels over his family.
Opowiedział porywającą historię o opiece aniołów nad jego rodziną.
He said that hostile natives surrounded his mission headquarters one night.
Powiedział, że pewnej nocy wrodzy tubylcy otoczyli kwaterę główną jego misji.
Not long after arriving, they were intent on burning the Pattons out and killing them.
Niedługo po przyjeździe zamierzali wypalić Pattonów z ich domu i ich zabić.
John Paton and his wife prayed all during that terror-filled night that God would deliver them.
John Paton i jego żona modlili się przez całą tę pełną grozy noc, aby Bóg ich ocalił.
When daylight came, they were amazed to see that the attackers had left.
Gdy nastał dzień, zdumieli się widząc, że napastnicy odeszli.
They came with torches and weapons, but never came near the house.
Przybyli z pochodniami i bronią, ale nigdy nie zbliżyli się do domu.
They thanked God for delivering them, but then something happened a year later.
Dziękowali Bogu za ocalenie, ale rok później coś się wydarzyło.
The chief of the tribe was converted to Jesus Christ, and Mr.
Wódz plemienia nawrócił się na Jezusa Chrystusa, a pan Patten, pamiętając o tamtych wydarzeniach, zapytał wodza, co powstrzymało go i jego ludzi przed spaleniem domu i zabiciem jego oraz żony.
Paton, remembering what had happened, asked the chief what kept him and his men from burning down the house and killing he and his wife. The chief replied in surprise, "Who were all those men you had with you there?"
Szef odpowiedział ze zdziwieniem. Kim byli ci wszyscy ludzie, których tam miałeś ze sobą?
Patton answered, "There were no men there, just my wife and I."
Patten odpowiedział, że nie było tam nikogo, tylko on i żona.
The chief argued that they had seen many men standing guard.
Wódz upierał się, że widzieli wielu ludzi na straży.
In fact, hundreds of big men in shining garments with drawn swords in their hands.
W istocie setki wielkich mężczyzn w lśniących szatach z dobytymi mieczami w dłoniach.
They seemed to circle the mission station so that the natives were afraid to attack.
Zdawały się krążyć wokół misji, więc tubylcy bali się zaatakować.
Only then did Mr.
Dopiero wtedy pan Patten zdał sobie sprawę, że Bóg posłał swe anioły, by ich chronić.
Paton realize God has sent his angels to protect them. The chief agreed that there was no other explanation.
Szef zgodził się, że nie ma innego wyjaśnienia.
Could it be that God sent a legion of angels to protect his servants whose lives were being endangered that night?
Czy to możliwe, że Bóg wysłał legion aniołów, by chronić swoje sługi, których życie było tej nocy w niebezpieczeństwie?
We know the answer to that.
Znamy odpowiedź na to pytanie, brzmi ona zdecydowanie tak.
Resounding yes.
Genesis 19 is another one of those stories.
Księga Rodzaju 19 to kolejna z tych historii.
The city is Sodom and Gomorrah.
To miasto to Sodoma i Gomorę.
Judgment is about to come from heaven against the city, but God is going to rescue one family from judgment.
Nad miastem zawiśnie niebawem niebiański wyrok, lecz Bóg zamierza ocalić jedną rodzinę od potępienia.
God is going to get Lot and his family out.
Bóg wyciągnie Loutę i jego rodzinę.
The weather forecast on this day is fire and brimstone, so it's going to be hot.
Prognoza pogody na dziś to ogień i siarka, więc będzie gorąco.
The family of a godly man is living in this wicked city, and they will perish unless they get supernatural help.
Rodzina pobożnego człowieka mieszka w tym niegodziwym mieście i zginie, jeśli nie otrzyma nadprzyrodzonej pomocy.
Two angels were sent to both judge Sodom and to rescue Lot's family. Listen to what happened on the day fire was coming. Genesis 19:15. When morning dawned, the angels urged Lot, saying, "Up, take your wife and your two daughters who are here, or you'll be swept away in the punishment of this city." But he hesitated.
Ale się zawahał.
So the men seized his hand and the hand of his wife and the hands of his two daughters, for the compassion of the Lord was upon him. And they brought him out and put him outside the city. When they had brought them outside, one said, "Escape for your life. Do not look behind you and do not stay anywhere in the valley. Escape to the mountains or you will be swept away." What was incredible was that Lot hesitated, but these angels weren't going to have that. Those angels seized him and his family by their hands.
Aniołowie chwycili go i jego rodzinę za ręce.
No one was going to stop this rescue mission, even their dull, pausing hearts.
Nikt nie zamierzał powstrzymać tej misji ratunkowej, nawet ich słabe, zamierające serca.
Keep in mind, it was the angels' hands that seized them, but the compassion of the Lord was also upon them, we're told. In the middle of this God-forsaken place, somehow supernatural help and compassion went into the epicenter to get them. How did that happen? We know for sure Lot's rescue came from the prayer life of his uncle.
Wiemy na pewno, że ratunek Loute wynikał z życia modlitewnego jego wuja.
Abraham prayed, and God sent angels.
Abraham się modlił i Bóg posłał aniołów.
This is what we're told in 19:27. Now Abraham arose early in the morning, went to the place where he had stood before the Lord. He looked down toward Sodom and Gomorrah, toward all the land of the valley. And he saw, and behold, the smoke of the land ascended like the smoke of a furnace. Thus it came about, God destroyed the cities of the valley, and that God remembered Abraham and sent Lot out of the midst of the overthrow. When he overthrew the cities in which Lot lived, God remembered Abraham and got Lot out by angelic help. Prayer dispatched to heaven in the midst of hell.
Modlitwa posłana do nieba w środku piekła.
I have to believe that night in the Hebrides with John G. Paton and his wife, their prayer was an Abraham prayer. God remembered John and sent he and his wife out of the midst of the overthrow.
Bóg wspomniał na Jana i wyprowadził go wraz z żoną z samego środka zagłady.
The same happened in the book of Acts when Peter was going to be executed in Acts 12, and an angel came in the middle of the night and rescued him. Here's my question.
How did the angel show up? Here it is, Acts 12:5.
Oto on, Dzieje Apostolskie 12, 5.
So Peter was kept in prison, but prayer for him was being made fervently by the church to God.
Piotr był więc trzymany w więzieniu, ale Kościół żarliwie modlił się za niego do Boga.
And on that very night, while the prayer meeting's happening, when Herod was about to bring him forward, Peter was sleeping between two soldiers, bound with two chains, and the guards in front of the door were watching over the prison.
I tej samej nocy, gdy trwało spotkanie modlitewne, a Herod miał go właśnie wyprowadzić, Piotr spał między dwoma żołnierzami, zakuty w dwa łańcuchy, a strażnicy przed drzwiami pilnowali więzienia.
And behold, an angel of the Lord appeared, and a light shone in the cell.
I oto ukazał się anioł pański, a w celi rozbłysło światło.
There was a prayer I used to pray with our children every night when we lived in the inner city of Detroit.
Była taka modlitwa, którą odmawiałam z dziećmi co noc, kiedy mieszkaliśmy w centrum Detroit.
And honestly, I still pray it here in New York City.
I szczerze mówiąc, wciąż modliłem się tutaj, w Nowym Jorku.
I would say to them, God, station angels on the four corners of our property so that no wicked thing could touch our home.
Mówiłam im, Boże, postaw aniołów na czterech rogach naszej posesji, aby nic złego nie mogło dotknąć naszego domu.
I'm not sure where I got that prayer from, but I can tell you it worked.
Nie wiem, skąd wziąłem tę modlitwę, ale mogę wam powiedzieć, że zadziałała.
We saw divine protection over our home in Detroit.
Widzieliśmy boską ochronę nad naszym domem w Detroit.
It was never broken into.
Nigdy nie było włamania.
And tornado ripped through that neighborhood, and there was only one leaf on our grass.
Tornado przeszło przez tamtą dzielnicę, a na naszym trawniku był tylko jeden liść.
My neighbor asked me one night if I heard shooting in our back alley.
Pewnej nocy sąsiad zapytał mnie, czy słyszałem strzały w naszej alejce.
I told him I never heard it.
Powiedziałam mu, że nigdy tego nie słyszałam.
He showed me the headrest in his car and a bullet lodged in it.
Pokazał mi zagłówek w swoim samochodzie i tkwiącą w nim kulę.
That bullet hole was on an angle heading towards our home, but never made it.
Ten otwór po kuli był pod kątem w stronę naszego domu, ale nigdy do niego nie dotarł.
God stopped it.
Bóg to zatrzymał.
The house burned across the street from us, and nothing ever happened to ours.
Dom po drugiej stronie ulicy spłonął, a naszemu zupełnie nic się nie stało.
All around us was danger, and I have to believe that the Delina family, like the Patton family, had some pretty big angels on the four corners of our property, and we kept them pretty busy there.
Wszędzie wokół czyhało niebezpieczeństwo i wierzę, że rodzina Delaney, podobnie jak Pattonowie, miała wielkie anioły stróże w czterech rogach posiadłości, które były tam bardzo zajęte.
The only thing I haven't heard yet was this.
Tylko tego jeszcze nie słyszałem.
We saw four giant men with swords guarding your house.
Widzieliśmy czterech olbrzymów z mieczami pilnujących twojego domu.
Who knows?
Kto wie?
One day, I may still hear about that.
Pewnego dnia może jeszcze o tym usłyszę.
Thanks for joining chapter by chapter.
Dziękuję za wspólne czytanie rozdział po rozdziale.
Every chapter from the greatest book, the Bible, the Word of God.
Każdy rozdział z najwspanialszej księgi, Biblii, Słowa Bożego.
7 minutes a day, 7 days a week.
7 minut dziennie, 7 dni w tygodniu.
We'll see you tomorrow.
No to do jutra.